Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynamy nowy tydzień, więc z samego rana odprowadziłam Aleksa do przedszkola. Po drodze do domu zaszłam do piekarni i udało mi się kupić gorącego simita prosto z, prosto z pieca. Więc pierwsze co zrobiłam po przyjściu do domu, to zrobiłam sobie kawę oraz śniadanie. I teraz siedzę w takim błogim spokoju, błogiej ciszy, korzystając z okazji, że mały poszedł się wyżyć do przedszkola, bo mieliśmy dosyć ciężki weekend oraz końcówkę zeszłego tygodnia, więc nie mam dzisiaj żadnych planów, żadnych wielkich aspiracji, co bym chciała dzisiaj robić. Chcę po prostu odpocząć, posiedzieć w ciszy. Także mam nadzieję, że taki vlog bez z góry założonego planu, bez żadnego scenariusza będzie się Wam podobać. Także też pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo ani pani Jadzia z Mięsnego nie wytknie Was palcem, że mnie subskrybujecie, ani z pracy Was nie wyrzucą, dlatego że mnie subskrybujecie. A dzięki subskrypcji mój kanał będzie mógł dotrzeć do większej ilości um, osób i mój kanał będzie rósł. Także wiem, że sporo, wa-, sporo z Was ogląda, natomiast nie subskrybuje. Nie bójcie się, nie będzie, nikt nie wyciągnie zbyt jakichś ogromnych konsekwencji, że mnie subskrybujecie, a mi będzie bardzo miło. Tymczasem ja idę wyczyścić pamięć w komputerze, ponieważ już mam praktycznie pełną i już nie mogę edytować filmów dla Was, więc muszę troszkę ten komputer wyczyścić. No i powiem Wam też, co sprawiło, że nasz ostatni tydzień i weekend były dniami dla nas ciężkimi, pod względem głównie emocjonalnym, także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, zostaniecie z nami. No i zacznijmy ten dzień. Może się wydawać, że nagle z poranka przeskoczyliśmy w godziny wieczorne, natomiast nic bardziej mylnego w tym pokoju po prostu, w którym mamy komputery i biurka. Bardzo yy, Dużo świeci słońce, więc jakbym odsłoniła tutaj te firany, to byłoby aż za jasno i bardzo złe byłoby światło. Więc lepiej mi tak nagrać przy świetle od ekranu, niż takiego tutaj z okna. I powiem Wam, że do tej pory ja montowałam sobie gdziekolwiek, a to na kanapie siedząc, oglądając jakiś serial przy okazji, a to leżąc w łóżku przed pójściem spać, a to jak, nie wiem, Aleksa usypiałam, a chciała, żebym była z nim w pokoju, to siedziałam sobie gdzieś z boku i edytowałam. Natomiast przejście z łóżka do biurka przy odpowiednim fotelu to jest tak duże odciążenie kręgosłupa, że nie zdawałam sobie wcześniej z tego sprawy. Teraz mam swoją część biurka, jest na niej czysto, to co się dzieje na biurku Serhata to już jest jego sprawa. Na mojej części jest czysto, schludnie. Jak Serhata nie ma, to siedzę na jego fotelu, bo mój fotel obiecany, różowy, piękny jeszcze nie został zakupiony. Natomiast mam nadzieję, że będzie to y, zrobione w niedalekiej przyszłości, żeby moja część home office'u tak zwanego była w pełni gotowa. Także nie wiedziałam, nie zdawałam sobie sprawy, może tak, jak bardzo wygodnie jest nagrywać siedząc na naprawdę odpowiednim fotelu, w odpowiedniej pozycji. Taka niby mała zmiana, ale dla kręgosłupa ogromna.
Idzie.
No a co robiliście dzisiaj? Śniadanko zjadłeś?
Tak.
I co jeszcze robiliście?
Kapusta zjadła.
Karbuza zjadłeś?
Tak.
I co jeszcze robiliście?
Nam nam zrobili.
A kolorowaliście dzisiaj?
Nie, nie było.
Nie?
Nie.
A co robiłeś dziś?
Nie ma miejsca mój.
Nie ma miejsca?
Nie.
A co robiłeś? Hm?
Mówiłam się.
Bawiłeś się?
Tak.
Z koleżankami?
Tak.
I z panią Denis?
Tak.
Hmm, to gdzie teraz idziemy?
Na ślepo.
Do sklepu? A co w tym sklepie kupimy?
Banana.
Banana mamy w lodówce.
Banana.
Odebrałam Aleksa z przedszkola już i byłam pewna, że będę za szybko. Co prawda lunch kończy się o dwunastej trzydzieści, ale jego pani wychowawczyni prosiła mnie, żeby być tak dwunasta czterdzieści, nawet dwunasta czterdzieści pięć, z racji tego, że on dosyć powoli je i to się zgadza. No ale jak już przyszłam, to okazało się, że moje dziecko stało w drzwiach, ubrane z plecaczkiem, gotowe do wyjścia. No i miał takie zaczerwienione oczy, więc przypuszczam, że no jakieś tam były płaczki. Mam nadzieję, że nieduże. I o ile jestem zadowolona z tego przedszkola, no mogę mieć tam jakieś zastrzeżenia do jedzenia, no bo to faktycznie jak już teraz tak patrzę, to to jedzenie jest średnie, ale takim moim największym Zarzutem, taką zagwozdką jest to, że nie przekazuje się rodzicom informacji. Jak ja się nie dopytam, e, czy on na przykład płakał, czy zjadł, e, czy wszystko było ok, to nie mówią nam tego jako rodzicom. Po prostu przychodzi się, oni to dziecko wydają, dają plecak i tyle. Więc ja się muszę wszystkiego dopytać, tak naprawdę wyciągnąć za język informacje o moim dziecku, a wydawało mi się, że to jest taka podstawowa rzecz, że jak rodzic przychodzi po to dziecko odebrać, no to się mu przekazuje, że no zjadł tyle, że nie wiem, był grzeczny, niegrzeczny, że, że miał jakiś konflikt, że właśnie, że płakał, czy pytał o mamę. Natomiast tutaj się takich informacji po prostu nie przekazuje. Muszę napisać do jego głównej pani wychowawczyni i spytać się, jak to dzisiaj było, bo my nie też, my nie po to też cały weekend pracowaliśmy z nim, żeby było lepiej. Żeby teraz, wiecie, ktoś nam nie dał informacji, że on dalej płacze, a my będziemy myśleli, że wszystko jest w porządku, także zaraz jak tylko przyjdziemy do domu, to napiszę do, do jego pani i zobaczymy, jak dzisiejszy dzień wyglądał, bo myślę, że był taki trochę w kratkę, natomiast na pewno lepszy niż ostatnie trzy dni w przedszkolu. Ja na przykład uważam, że pieczywo w Turcji jest okropne, wręcz obrzydliwe i ciężko znaleźć dobry chleb, chleb, a jak już się znajdzie, to jest okrutnie drogi, ale właśnie na przykład w File Markecie jest dosyć spory wybór na przykład bagietek i one są dosyć smaczne. Chleby też są, chociaż ja nie wiem, oni chyba w chleby nie potrafią po prostu. Tu mamy jakiś, yy, Boże, z kwaśnych drożdży. Tutaj macie bardzo dużo wyboru, do wyboru bagietek. Są z oliwkami, są też właśnie z kwaśnych drożdży, są czosnkowe bagietki, także tego trochę jest, dlatego my też bardzo lubimy File Market. Patrzcie, coś co mnie zawsze szokuje, to takie zraszacze nad sałatą. Wygląda to genialnie, przez co też ta sałata jest zawsze świeża. Tutaj oprócz sałaty też są inne zielonki, ale zawsze, ile bym raz tutaj nie była, to zawsze mnie to bardzo interesuje i jestem zawsze podekscytowana, jak to włączałem. Aleks też, prawda? Tak? Jakbyście się zastanawiali, jaka pogoda jest w drugim, w drugiej połowie września, to jeżeli chodzi o Bursę, żadnej chmurki. Co prawda nie mamy już trzydziestu stopni, tak zazwyczaj jest koło dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu, natomiast dalej w samym słońcu jest gorąco. Musimy sobie tutaj skrócić drogę do domu przez ten nowo otwarty park, ponieważ Nasza standardowa droga do domu jest mm, zablokowana, bo robią drogę i powiem wam, że wiele osób na kanale zwróciło uwagę, że te parki są mało funkcjonalne. No i to jest oczywiście racja, one są totalnie niefunkcjonalne w okresie letnim, ponieważ nie ma żadnych drzew, więc nie ma ani trochę cienia. Patrząc na to, że w lecie jest po czterdzieści stopni, no to tego parku nie da się używać aż do czasu, kiedy się ściemni. Wiecie, tutaj takie drzewka są teraz posadzone, ale to nie daje ani trochę cienia. Tutaj są takie altanki porobione, chociaż tutaj ani też ławek w tych altankach nie ma. Więc powiem wam, że w ciągu dnia, mimo że się ochłodziło, to ten park nadal jest pusty. Ludzie przychodzą tutaj tak właśnie koło dziewiętnastej, dwudziestej, jak się ściemni, grają właśnie w kosza. Czy tutaj są takie dróżki? Już idziemy, czy tutaj są takie dróżki, żeby można było biegać, czy jeździć na rowerze, tudzież hulajnodze, ale tak, żeby przyjść w ciągu dnia z dzieckiem, nie ma opcji, bo jest po prostu żarówa z nieba i nikt tutaj o tym nie myśli. Ja uważam, że to powinien być standard, żeby albo było jakieś zadaszenie, jakaś taka, wiecie, płachta rozwieszona, albo właśnie wielkie drzewa. A tak, wszystko wycinają, już idziemy. Wszystko wycinają i bądź tu człowieku mądry, wszechobecna betonoza w tej Turcji. Wróciliśmy już do domu, weszliśmy dosłownie na ekspresowe zakupy. Patrzcie, jaką torbę dostałam od mojego męża z napisem Love. I kupiliśmy tylko i wyłącznie bagietkę, znaczy tylko bagietkę, znaczy no nie tylko, <laughs> nie wiem, co ja dzisiaj gadam. Bagietkę, bo będziemy jeść dzisiaj zapiekanki na kolację. Kilo, czekajcie, wyszło tutaj kilo. dziewięćset siedemdziesiąt gram cytryny. Na promocji były takie suszone owoce dla Aleksa, więc on je bardzo lubi. Woli je nawet niż czekoladki, więc wzięłam mu dwie paczki. I poprosił mnie też o różowego pączka. No lubi, a żeby był po przedszkolu, to mu kupiłam. I dostałam już odpowiedź od jego pani, w ogóle szybko odpisuje dziewczyna, że faktycznie płakał, ale już jak zaczęli jeść lunch, więc nie zjadł w ogóle obiadu, tylko zjadł arbuza, więc muszę mu coś przygotować. No bo tak jak mówiłam, mieliśmy ostatni, e, ostatnią końcówkę tygodnia ciężką i weekend był bardzo ciężki, e, bo w tamtym tygodniu trzy ostatnie dni, dwa dni było super, a reszta tygodnia była ciężka, bardzo płakał, jak go odprowadzaliśmy, bardzo e, przeżywał, płakał też w ciągu dnia, do tego, z racji tego, że on jest bardzo taki mm, takim delikatnym chłopcem, to w nocy odreagowywał i co pięć dziesięć minut nam wstawał, płakał. Musieliśmy go wybudzać, mówić, że jest w domu, że jest z rodzicami, że są jego zabawki, jest jego pokoik. Uspokajał się, po pięciu minutach znowu płakał. Ehm, jakby miał taką, no nie wiem, ja to zrozumiałam, jakby miał taką mini traumę, że go zostawiliśmy, on płakał. Yy, odbiło się to na jego psychice, ale też odbijało się to na mojej psychice, bo wiecie, zostawiałam go, puszczając go do przedszkola miałam dobre intencje, żeby poszedł, bawił się z dziećmi, żeby, wiecie, troszkę odpoczął też ode mnie. No i jak przez dwa dni było super, to się cieszyłam, bardzo tak, wiecie, pozytywnie na to patrzyłam, natomiast przez trzy kolejne dni, jak odprowadzałam go i on płakał i prosił, żeby nie iść, a ja go i tak, i tak puszczałam, to serce na milion kawałków mi e, pękało, natomiast zdawałam sobie z tego sprawę, że dzieci na początku też mogą płakać, więc dopóki on płakał tylko przy mm, porannym odprowadzaniu, to jeszcze aż tak bardzo na to, wiecie, nie patrzyłam tak negatywnie, ale jak doszły nam takie lęki nocne i takie wybudzanie się co pięć dziesięć minut, no nie ukrywajmy, dla trzylatka, który się będzie tak co chwilę wybudzał, e, poskutkuje to kolejnego dnia ogromnym zmęczeniem. Więc my w weekend nigdzie nie wychodziliśmy, postawiliśmy na pracę z Aleksem, na przekazaniu mu takiego ciepła, że w tygodniu idzie do przedszkola, że to jest taki czas, kiedy on idzie do przedszkola, rodzice pracują, a w weekend jest z nami, więc nigdzie nie wychodziliśmy, czytaliśmy mu książeczki o przedszkolu, szukaliśmy mu bajek, w których będzie tematyka pójścia do przedszkola przez głównego bohatera czy bohaterkę. Rysowaliśmy mu też emocje, kiedy jest szczęśliwy, kiedy jest smutny, kiedy płacze, kiedy jest zły i próbowaliśmy z nim rozmawiać. Rysowaliśmy, rysowaliśmy też przedszkole, rysowaliśmy też jego panią nauczycielkę, żeby jak najbardziej mu wytłumaczyć, co się dzieje, tą nową sytuację. No i dzisiaj, jak już rano poszliśmy, to powiem Wam, że nie płakał przy odprowadzaniu go. No ale jak właśnie go odebrałam, to widziałam, że miał takie zaczerwienione oczka, więc wnioskowałam, że najpewniej płakał. No i spytałam się, pani powiedziała, że cały dzień było super. Co prawda pytał się bardzo często o nas, ale nie płakał. Dopiero jak dzieci usiadły do obiadku, to zaczął gdzieś tam popłakiwać, więc odmówił też jedzenia obiadu, ale mi się wydaje, że to dlatego, że myśmy mu też w ciągu weekendu mówili, że po obiedzie mama przyjdzie, więc on widząc ten obiad już miał gdzieś w głowie, że ta mama przyjdzie i chciał może, żeby to już było na teraz. Ja też staram się bardzo tak spokojnie do tego podchodzić, ale każda mama wie, że jak dziecko płacze, no to serce pęka na miliony kawałków, więc ja się Tutaj też opieram na naszej nauczycielce, która jest, yy, no wiecie, wykwalifikowaną osobą, jest też po odpowiednich studiach, mamy też w rodzinie pedagogów, ja mam też znajomych pedagogów, też dużo obserwatorek mam, które są pedagogami, więc wszyscy dają mi rady, ja z tych rad staram się wyciągnąć jedną taką ogólną, najlepszą. No ale no nie, nie ukrywam, że mamy teraz ciężki czas, jak mówiłam, że jest super i moje dziecko nie płacze, no to wychodzi na to, że był taki miesiąc miodowy i teraz będzie miał taki ciężki czas, natomiast ja wiem, że ten czas minie, a jeżeli nie minie, no to po prostu zrezygnujemy z przedszkola, bo my jesteśmy o tyle w takiej dobrej pozycji, że ja pracuję w domu i nasz syn nie musi koniecznie iść. My, my chcieli po prostu, żeby on mm, taki proces socjalizacji zaczął, żeby poszedł do tego przedszkola, żeby bawił się z dziećmi. Natomiast jeżeli będzie to koniec końców negatywnie wpływało, to my po prostu zrezygnujemy z tego przedszkola. Właśnie na przykład teraz ogląda bajkę, gdzie główny bohater. No ale no nie, nie ukrywam, że mamy teraz ciężki czas. Jak mówiłam, że jest super i moje dziecko nie płacze, no to wychodzi na to, że był taki miesiąc miodowy i teraz będzie miał taki ciężki czas. Natomiast ja wiem, że ten czas minie, a jeżeli nie minie, no to po prostu zrezygnujemy z przedszkola, bo my jesteśmy o tyle w takiej dobrej pozycji, że ja pracuję w domu i nasz syn nie musi koniecznie iść. My, my chcieli po prostu, żeby on mm, taki proces socjalizacji zaczął, żeby poszedł do tego przedszkola, żeby bawił się z dziećmi. Natomiast jeżeli będzie to koniec końców negatywnie wpływało, to my po prostu zrezygnujemy z tego przedszkola. Właśnie na przykład teraz ogląda bajkę, gdzie główny bohater idzie do przedszkola, również ciężko to przechodzi i my tu, on to raz sam ogląda, a później rozmawiamy o tym, co oglądał i tłumaczymy. Niewiele z Was wie, że Aleks miał ostatnio swoje urodziny. Kupiliśmy mu taką tablicę, która z jednej strony jest tablicą na kredę, a tutaj z drugiej strony jest tablicą na pisaki, taką białą tablicą na kolorowe pisaki. I powiem Wam, że był to genialny pomysł, ponieważ zastanawialiśmy się, co mu kupić. On ma tyle zabawek i ta tablica okazała się strzałem w dziesiątkę. To jest tablica z Ikei. I tutaj, jak widzicie, pracowaliśmy przez weekend. Tutaj są emocje, czy jestem szczęśliwy, jestem smutny, jestem zły oraz jestem zdziwiony. I bardzo to nam pomogło przy wyjaśnieniu Aleksowi jego emocji, kiedy jest szczęśliwy, kiedy jest smutny, kiedy jest zły. I to jest właśnie też zadzwoniła jego nauczycielka z przedszkola, podsumowując dzień, jak to wyglądało, i powiedziała, że zrobiliśmy dobrą robotę. Także jestem bardzo dumna z nas i z samego Aleksa. Jak widzicie, już tablica została zamieniona, w sensie Aleks sobie ją obrócił. Teraz jest ta biała tablica na pisaki, taka jak w szkołach jest. I powiem Wam, że ona jest znacznie bardziej preferowana niż ta tablica na kolorowe kredy. Sam fakt, wiecie, że on pisze, co chwilę zmazuje, to jest coś, co uwielbia robić. Gdzie idziesz? Do pokoju? Hmm, okej. I tutaj, chociaż nie dostaliśmy, tutaj jest jeszcze taki mm, pałąk, powiedzmy, można kupić taką wielką, taki wielki rulon papieru i można też kolorować wtedy zwykłymi kredkami, flamastrami, ale niestety nie było na stanie, jak my tą, tą tablicę kupowaliśmy. I to jest tablica, kochani, z Ikei. Z Ikei najprostsza tablica i jest najlepsza. Po prostu stała się hitem całej rodziny, bo nie tylko i Alex, nie tylko my, ale także goście, którzy byli na przyjęciu, wszyscy sobie kolorowali, rysowali na tej tablicy, także nie jest to tylko prezent dla dzieci, ale też bardzo fajna atrakcja dla dorosłych, jak widzicie, także <laughs> biegnijcie kupić taką tablicę w Ikei, bo naprawdę się opłaca, jeżeli macie właśnie dzieci w takim wieku przedszkolno-szkolnym, jest to coś genialnego i będzie służyło to naprawdę latami. Ja się przebrałam, jak widzicie, a to dlatego, że w takich większych ciuchach po prostu dużo łatwiej jest mi, dużo przyjemniej, wygodniej jest mi gotować. I ostatnimi czasy dosyć często pojawiają się komentarze, żeby pokazywała, co gotuję, pokazywała, co przygotowuję z kuchni tureckiej, natomiast mogę niektórych rozczarować. Ostatnio nie przygotowuję wielu dań z kuchni tureckiej, ale to też nie jest tak, że gotuję tylko po polsku. Z racji tego, że mamy Thermomixa, a on posiada bazę naprawdę setek, jak nie tysięcy przepisów, to u nas w kuchni przygotowujemy dania z najróżniejszych zakątków świata. Są to dania z kuchni polskiej, tureckiej, hiszpańskiej, włoskiej, angielskiej. I dla przykładu, dzisiaj na drugie danie mamy zapiekanki, które są oczywiście typowo polskie i kojarzą się głównie z Polską. Notabene mój mąż jest ogromnym fanem zapiekanek, chyba największym, jakiego znam. A na pierwsze danie mamy zupę, która w Thermomixie widnieje jako danie kuchni angielskiej, Red Pepper and Tomato Soup. Jest to zupa krem z pomidorów oraz czerwonej papryki. A na przykład jutro, z tego co patrzyłam, co zerknęłam na mój kajecik, to jutro mamy, nie mamy żadnej zupy, natomiast mamy kuru fasulję i pilaw, więc mamy fasolkę w sosie i pilaw, do tego mamy dziadziek, ale taki turecki dziadziek, nie taki grecki dziadziek, więc który mamy typowo po turecku, a dzisiaj mamy tak po polsku i po angielsku. A jeżeli jesteście zainteresowani daniami stricte kuchni tureckiej, to jest kanał Moja Turcja od kuchni, tam Emilia wrzuciła swego czasu ogrom filmów, gdzie przygotowywała typowo tureckie potrawy, więc jeżeli jesteście zainteresowani tu kuchnią turecką, to oczywiście zapraszam do Emilii, zostawię Wam um, link do kanału. Ja nie jestem dobra w takich nagrywkach kulinarnych, e, też nie mam po prostu na to czasu, żeby pokazać Wam, jak przygotować pierwsze i drugie danie, bo naprawdę zajmuje to ogrom czasu, a przy trzylatku jest to dosyć ciężkie zadanie, ale tą zupę, które, którą będę zaraz tutaj przygotowywała, pokażę Wam, bo jest to banalny przepis i nie potrzebujecie do niego mm, Thermomixa. Totalnie nie potrzebuję, nie potrzebujecie go. Możecie równie dobrze przygotować tą zupę w garku. Ja jeszcze jak nie miałam Thermomixa, a znałam ten przepis, to przygotowałam dokładnie taką samą zupę w garku, więc nie musicie mieć robota.
Dwa ząbki czosnku, pół małej cebuli i około dwieście gram czerwonej papryki dodajemy do garnuszka. Zalewamy to czterdziestoma gramami oliwy z oliwek. Jak widzicie, tutaj Thermomix poszatkował mi te warzywa. Natomiast jeżeli nie macie Thermomixa, pokrójcie je na, na jak najmniejsze kawałeczki. Chodzi o to, żeby warzywa puściły soki. To wszystko przez pięć minut podsmażamy na oliwie z oliwek. Do tego dodajemy czterysta gram pomidorów. U mnie to było dwa takie większe pomidory. Dolewamy do tego wszystkiego czterysta gram wody. I tutaj najważniejsze, wsypujemy czterdzieści gram sproszkowanego ryżu. Jeżeli nie macie sproszkowanego, dodajcie po prostu ryż. Na koniec i tak zupę zblendujemy, także nie martwcie się. Gotujemy to wszystko przez piętnaście minut i na sam koniec blendujemy zupę. Jak widzicie, mi tutaj Thermomix zblendował już sam, ale jeżeli nie macie Thermomixa, to po prostu zblendujcie blenderem. Zupa gotowa, smacznego!
Jeszcze na sam koniec dnia musieliśmy zaliczyć plac zabaw tutaj pod blokiem. Dawno w sumie tutaj nie byliśmy, właśnie z racji tego, że mały zaczął chodzić do placówki, no to wiecie, odbieram go w pół do pierwszej, jesteśmy gdzieś tak koło w pół do drugiej w domu, bo jeszcze sobie po drodze pójdziemy na spacer, czy tam na lody. Zaraz później Aleks jest głodny, bo w przedszkolu nie dojada, więc muszę mu coś zrobić w domu. I tak coś porobimy w domu, a to się odkurza, a to się właśnie pobawi, a to się coś oglądnie i zaraz jest koło godziny siedemnastej. Teraz też już mamy godzinę szesnastą czterdzieści jeden i z racji tego, że zupę mamy już gotową, a zapiekanki tak naprawdę same się robią, to uznałam, że przyjdziemy tutaj na parter, żeby się trochę młody pobawił, tym bardziej, że nie ma już o tej godzinie słońca i można sobie posiedzieć, a ja nie wiem, czemu mam w ogóle okulary, chyba mam światło, światło wstręt, bo jak te okulary ściągnę, to po prostu tak mrużę oczy, więc jest mi po prostu wygodniej, więc wybaczcie mi te okulary, jest mi po prostu tak dużo, dużo wygodniej, ale ostatnio mam wrażenie, że żyję jak typowa taka mm, turecka żona, czyli odprowadzam dziecko do placówki, przychodzę, ogarniam mieszkanie, posiedzę trochę, zabieram dziecko z placówki, sprzątam mieszkanie, ogarniam yy, posiłki, później jeszcze idę gdzieś z dzieckiem. Mam typowo takie wrażenie, że ostatnio żyję takim życiem typowej ev hanım, czyli takiej typowej tureckiej pani domu.
Takiej typowo wpisującej się w standardy, ale muszę przerwać ten cykl, bo trochę popadam w taką rutynę, muszę coś, wiecie, robić innego, coś dla siebie, ale to tak właśnie jest, jak się jest w nowej sytuacji, ja tak przynajmniej mam, mi się ciężko odnaleźć w nowej sytuacji, potrzebuję troszkę więcej czasu, to jest dopiero drugi tydzień, więc jeszcze muszę się przyzwyczaić do tego, że przez kilka godzin dziennie Aleksa nie ma i te kilka godzin dziennie nie sprzątać w domu, nie ogarniać posiłków, tylko po prostu mieć ten czas, tak jak dzisiaj na przykład. Tylko i wyłącznie dla siebie. Jutro na przykład wychodzi ostatni odcinek mojego ulubionego serialu, więc na pewno jutro, jak przyjdę yy, po odprowadzeniu Aleksa do placówki, to na pewno yy, włączę ostatni odcinek serialu, będę sobie go oglądała. Czekamy na Serhata, aż wróci do domu. I też ostatnio jak zaczęłam odprowadzać Aleksa, to bardzo boli mnie prawa noga tak od uda do kolana. Nie wiem w ogóle, co się dzieje, ale pod wieczór boli mnie tak bardzo, że Serhat musi mi tak mocno masować, że aż czuję ból i dopiero wtedy przychodzi ta ulga, więc nie wiem, o co chodzi. Ja od zawsze miałam dosyć spore problemy z kolanami. Jak musiałam siedzieć na przykład przez dłuższy czas w samolocie na przykład, to bardzo mnie bolą kolana, ale żeby od, wiecie, odchodzenia kolana i biodro mnie bolało, a teraz tak boli od biodra do kolana, tak naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć dokładnego miejsca, w którym mnie boli. I to też nie boli tak codziennie, tylko co jakiś czas jak mnie złapie taki ból, to przenośni chcę się przeżegnać z palcami u stóp, bo jest to tak niewyobrażalny ból, więc muszę chyba się skonsultować z jakimś ortopedą, bo gdzie, żeby dziewczynie podchodzącej pod trzydziestkę tak coś bolało. Patrzcie, przypałętał się tutaj do mnie jakiś przyjaciel. Nigdy wcześniej go tutaj nie widziałam, ale jest taki milusiński, spał dopiero właśnie przed klatką. Nie wiem, czy czuje ode mnie, że mamy w domu też kota, ale patrzcie, jaki pieszczoch w ogóle. W Turcji to w ogóle jest sporo kotów i ludzie dbają o nie bardzo, na pewno bardziej niż o te psy. Ale u nas na Site raczej kotów nie było, a ten jest taki naprawdę, wygląda jakby skądś się zgubił, czy uciekł. Nie wiem, nikt na razie nie mówił, że uciekł im kot, także na razie ja go pokiziam, pomiziam i Aleks też go wcześniej, jak wracaliśmy z przedszkola, kiział, ale akurat wtedy spał przed drzwiami wejściowymi, a teraz o, będzie spał sobie tutaj na ławeczce. <laughs> Dobranoc. Kiedy dzik.